Cześć, witajcie, z tej strony Nioski z Wioski. Jak widzicie, wzięliśmy się w końcu za kacznik. Pokażę wam, co zrobiliśmy w dzisiejszym dniu. Mamy tutaj tak, zrobiliśmy tą ostatnią część deski, ten skos. Musieliśmy wyciąć właśnie wyrzynarką takie te trójkąty, żeby ładnie weszło. Dach jeszcze nie jest przykręcony, jest tylko tak po prostu powsadzane, żeby kury nie wchodziły, bo szklarnia już zostaje otwarta. Zostały nam właśnie do zrobienia tylko okno i drzwi do sprzątania i oczywiście ten dach. I tam w środku później te różne gniazda, grzędy i tak dalej. I co bym chciał jeszcze powiedzieć, to nie jest koniec. Zobaczymy się właśnie w drugim dniu. Jedyne, czego jest koniec, to właśnie kacznika. W następnym dniu już będziemy wszystko kończyli, żeby już można było tutaj coś właśnie robić, coś zacząć kupić. I co? Widzimy się następnego dnia. Siemano. Witajcie w drugim dniu budowy kacznika. Jesteśmy już wieczorem sobie budujemy, jak widzicie jest ciemno na dworze. Drzwi już są skończone. Już są przykręcone na zawiasy. Pokażę wam, jak je zrobiłem. Tutaj przykręciłem do nich tylko takie dwie zwykłe deseczki, jakby się kiedyś uginały czy coś, to tutaj po prostu zrobię taką zetkę. I będzie właśnie tak. Teraz przygotowujemy sobie tutaj deski, bo będziemy robili dach. I dach nie będziemy przykręcali na wkręty, bo szkoda wkrętów na dach, więc będziemy robili zwykłymi gwoździami, też będzie się kiedyś w przyszłości to lepiej wyciągało. Jakby coś tutaj, nie wiem, było czy jak. No, został nam właśnie ten dach, okienko i tam już w przyszłości, w następnych vlogach już będziemy tutaj środek wyposażać, na przykład w te gniazda, tak jak mówiłem wczoraj, w grzędy, na przykład jakby takie kury chciały spać. Wiecie, o co chodzi. I tutaj mamy różny sprzęt. Takich wkrętów używaliśmy do wkręcania na przykład tych ścian, tych bocznych, tylnych, do tych słupków, do kantówek, a do drzwi używaliśmy mniejszych. Tutaj wam teraz pokażę. Takich. Wezmę tutaj tego drugiego wkręta i wam pokażę lepiej, jak one wyglądają.
Przy sobie. Taka wielkość. Więc nie jest źle, tego chowam tutaj. Tego tutaj. Zobaczymy się później, jak już skończymy dach i okienko. No, tu jeszcze wam pokażę. Mamy tutaj wyżynarkę, docinamy różne rzeczy. Wiertarkę. Tutaj tam wiadomo, rękawice, ołówek, miarka. Takie różne rzeczy. I te różne odpadki, które później tam można też do czegoś wykorzystać, tutaj rzucamy na róg. No i widzimy się po krótkiej chwili, jak już będziemy mieli dach. Więc co, do zobaczenia. Witajcie w trzecim dniu budowy kacznika i ostatnim. Jak widzicie, mamy już koniec. Pokażę wam, co już nam się udało zrobić. Mamy już położony cały dach. Robiliśmy to na gwoździe. Tutaj wam mogę nawet pokazać z bliska. Mamy już tutaj okienko. Jest siateczka. Pomyślałem, żeby tutaj nie robić żadnej pleksji, bo to i tak jest w szklarni, w lato będzie gorąco, a siatkę zrobiłem, przebiłem od środka. Drzwiczki do sprzątania też już gotowe. Środek jeszcze nie wyposażony, ale to będziemy robili już w następnych vlogach. Tutaj drzwiczki też już są zrobione, wszystko to już było na początku, jak pamiętacie. Mam nadzieję, że wam się podobało coś takiego. O, jeszcze tutaj kogut atakuje kury. Pokażę wam jeszcze tak całość. Jak widzicie, fajnie się prezentuje. I teraz można tylko czekać, aż będzie tutaj nowe zwierzę, które już też będzie niedługo. No i co? Wydaje mi się, że to koniec. Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku i miłym komentarzu. I widzimy się w następnym vlogu. Siema!